Hello, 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 moje lalunie piękne.
Cześć.
Jesteśmy w tym samym miejscu, bo nagrywamy kolejny odcinek.
Hello.
Pod rząd, także co, laleczki wsiadajcie albo jedźcie osobnym i jedziemy ogarnąć tego bimbrownika do Emerald.
Tak, zobaczymy, zobaczymy.
Jazda, jazda.
Zobaczymy, czy będziemy mogły to sobie ogarnąć, mam nadzieję. Jest to dość daleko, ale no chuj, co.
O nie, a nie mogliśmy po prostu użyć dorożki?
A jest tutaj w okolicy gdzieś?
No nie wiem.
Możemy użyć, ale znowu hajs na to pójdzie, nie?
No ale ile tam?
A ile tam?
$5 ewentualnie?
$5, a myślisz, że ile mam pieniędzy?
Ej, tu jest jakaś torba pocztowa. Ej, gościu tu ma torbę pocztową, dawaj ja cię jego.
Gdzie ty jesteś?
No patrzcie, tu nam się pojawił na mapie taki dziwny znacznik.
A, no.
I co?
Dajcie, zajebiemy mu.
Mamy zajebać to?
Zajebiemy mu, dawaj.
O.
A tutaj ten, co biegnie?
A to on jest? To jest on, no.
No.
Dawaj go tam, dawaj.
Zabiłam go. A ktoś do mnie
Ktoś strzela.
O nie, biegną tu, hej!
strzela.
O ty bo oni jeżdżą w kilka osób.
No, a my chyba zjebałyśmy trochę. Chyba przejebiemy to.
Nie, damy radę.
Dobra, dawaj po...
Uwaga, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Tyłu, plecki,
O nie,
A nie, bo to są jacyś ludzie.
plecki.
dostałam!
O nie, o nie, chyba przejebiemy to, laski. To było chyba niemądre.
Co my odjebałyśmy?
To chyba było niemądre.
Biorę czyjegoś kurwa konia, spieprzam stąd.
Ja wpierdalam tutaj, muszę coś se ojebać, jakiś lek. Dobra, bierzemy i napierdalamy się. Gościu jakiś mnie gonił.
Kurwa, dostałam znowu.
Wymyśliłyście kurwa jakieś ten bitki z ludźmi.
A, zajebał mnie. Ogólnie to było niemądre. Powiem tak, to było głupie, moje piękne laleczki.
Ej, czemu? Bierzemy pocztę i będzie fajnie.
Ja mam kurwa pocztę ze sobą, a spieprzyłam już stamtąd.
Tak?
Chyba. A to Marta.
O Jezus, wystraszyłam się!
Jezu, wystraszyłam się. <laughs> Ja już chciałam kurwa do ciebie. Ała, ktoś mnie strzelił! Uważaj Marta, ta, bo tak, ktoś z
Strzelił cię?
Zajebał mnie.
daleka.
Oni się wkurwili na nas.
Podnoszę pocztę. O nie, ciebie podniosłam!
Oni się wkurwili na nas.
Ej, podniosłam Anię zamiast pocztę!
Po prostu musisz tam ten najechać, ja tam zaraz idę, pędzę.
Oni, o, to są dwie osoby w gangu, także uważajcie.
Kurwa, ej, zabili mnie, zabili mnie.
No co ja ci poradzę?
Kurde, no zdenerwowali się.
Wkurwili się jak nie wiem co.
Tak.
Ale też byś się wkurwiła, jakbyś robiła misję.
Strzela. No.
Kurwa.
A co zrobiłyśmy niedawno?
Kurwa, zaś to sam. Dawajcie, dojedziemy ich.
No nie, no przejebiemy raczej.
Nie no, weźcie!
Kurde! Strzelają do mnie. Uważaj, babciu.
A, zajebią mnie, zajebią mnie.
Może oni mają lepszą broń.
No chyba mają.
No
Poczekaj, spróbuję się
Pomóż
bo są lepsi po
podkraść.
mi!
prostu.
Pomóż mi!
Nie ma takiej opcji, kurwa, walczymy do ostatnich ten...
Jest tutaj ta?
Krop.
Kurwa, zabili mnie teraz.
Ale wiecie co, bo my same się wkurwiamy, jak ludzie nam psują misję, nie?
No halo! <laughs> Ale
Też my.
Dawaj, to pierwszy raz mam taką opcję.
nie tam, będzie śmiesznie. No trudno, przepraszam, jeśli ktoś to
Dajecie,
O nie, zabili
ogląda.
napierdalamy się.
mnie! Zabili mnie znowu.
Znowu mnie strzelił pierdolony, no.
Z tyłu.
Ale dobry, dobry jest, powiem szczerze.
No, fajnie se strzela.
No. Chyba mu nie zajebiemy tego, tak obstawiam.
Kurwa, strzelają znowu do mnie, ktoś tu kurwa z daleka wali takie.
Ciężko może być. No.
Ktoś ma... Ale będziemy się nawzajem, no trudno, <laughs> przynajmniej ciekawy odcinek, wielki pojedynek.
O nie, znowu mnie powala. Ej, możecie mnie jeszcze podnieść, możecie mnie podnieść jeszcze tu?
No. Nie mogę, nie mogę, bo zajebie nas.
Zajebali mnie. Ale będzie tutaj action, action.
Kurwa, on mnie zabije jeszcze zaraz.
A on tam gdzieś jest. Aha, już go widzę.
Jest, dobra, mam. Biorę pocztę i spierdalam.
Leć, leć, leć. Uciekaj najszybciej.
O nie, zabili mnie znowu. <laughs>
Ja nie wiem, no nie, zabił mnie, no. Pierdolony, no. Powiem tak, ten odcinek to będzie pasmo, kurwa, porażek, nie? Będziemy ginąć jak pojebane cały czas.
Nieprawda. Po prostu... Walczymy po prostu z...
Kurwa, zaś mnie zabił. Ej.
Bo on jest dobry pierdoleniec.
Kurde.
Dawajcie, napierdalamy, może nam się uda.
No nie wiem, to może być trudne.
Ale dobry jest, no. Ale wiecie co, oni są w dwójkę, my jesteśmy w trójkę, ale oni są lepsi. <laughs>
Nie no, po prostu gościu dobrze robi, bo z tyłu tam obstawia.
No.
Ten, który wierzy torbę, nie jest taki dobry. Ty, ty, ty.
Dawajcie, bo on spierdala.
Wielka bitka. Tu, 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 tu.
Ojejku, klawisze trwałe mi się odpaliły.
Tu, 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 tu. O kurwa, wydupcam się na końcu. Jednak są lepsi, wiecie?
No są, są.
No są lepsi, no trzeba przyznać.
Nie jestem tylko piękne lalki. Ty jesteś tam, Marta, obok niego, czy nie?
On to chyba Nie, to ja jestem, ale on to chyba dostarczył już.
Jak to?
No bo on jakby jest duchem już takim.
A, no już dostarczył. No trudno.
Ej, jak duchem, jak mnie zajebał.
Nie, nie zajebał cię.
Nie, już chyba nie damy rady tego zrobić, bo on to chyba dostarczył już.
No.
No.
A co jak zabiję tego pana i nie może wtedy... Mogę go zabić?
<laughs> Nie wiem, spróbuj.
Nie mogę. <laughs>
Nie, on chyba już...
Dobra.
No ale to my, ja nie wiem, co my teraz mamy zrobić.
Albo on sobie włączył jakiś tryb.
Patrzcie, no. Czy go szło zabić?
Dobra, udajmy, że jedziemy.
O co tu chodzi?
No dobra, chodźcie, bo on podszedł do kogoś, on tu chyba miał jakąś mini misję czy coś.
O co tu chodzi?
On jedzie, ten jego kolega, on czeka, też jego kolega przyjedzie, wiecie?
No to zajebiemy go.
Tak mi się wydaje, bo widzę, że on się zbliża do nas, jebaniutki tutaj.
Czekajcie na
O nie, mój koń upadł. Biedny. I zabił mnie. Ej.
Zabił cię? Który?
Tak, weźcie za... No tamten, ten Nikita.
Nie, no oni mają lepszą broń, bo on mi jednym ten, jak do niego strzelam, to nie mogę go od razu jakby powalić. On mnie od razu zabija. Za jednym strzałem. Dobra, walić to. Idziemy robić inne misje.
No ale nie możemy, musimy poczekać teraz 2 minuty.
Dlaczego?
No bo ta misja się odpaliła tam jakby.
A. No ale i tak akurat będziemy w drodze.
No ale nie wiem, czy nas nie, wiecie co się nie stanie, czy nas nie wyjebie stąd.
Nie. Nie wydaje mi się.
On wychodzi poza ten... Ej, on specjalnie wychodzi, kurwa jebaniec, nie?
Żeby móc do nas strzelić, no.
Poza... No.
No wiem. No cóż.
Idziemy tam do niego?
Nie wiem, czy to jest sens się w to bawić, powiem szczerze. Bo trochę szkoda czasu.
Jebany.
No, są ludzie lepsi od nas, no co zrobicie?
No, ludzie, przecież niektórzy w to grają bardzo długo, nie? To ciężko, żeby byli słabsi.
Dobra, mówię ci, że nie wywali nas. Jedźmy po prostu już w tamtą stronę i tyle. Lecimy.
Zabiłam tego zioma.
Aha. A teraz dopiero.
No.
Pepe.
Ej, czekaj, czekaj, weź mnie. Friki.
No czekaj, muszę schabować, bo patrzę na mapę.
No, wiesz, zajebał mnie, no ja pierdolę.
Mhm, mnie też. I po, widzisz, dam rozejm, może się pojednamy. <laughs>
Kurwa, mnie też zajebał.
Dobra, wiecie gdzie jechać, czy nie? Zaznaczyłam na mapie.
Pa, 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 pa. Gdzie kurwa jest mój koń? A jedzie dopiero.
Mój też dopiero jedzie.
Tu, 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 tu.
No dobrze, no chcieliśmy wygrać, ale... Chciałyśmy, no ale widzicie jak jest. Tak to jest, jak się jest frajerem pierdolonym, no.
Tak.
Ktoś musi być frajerem, a ktoś, żeby ktoś był być lepszy.
Musi być lepsiejszy, no biorę to na klatę, no co mam więcej zrobić? Pa, pa, pa.
Ej, mojego konia nie ma. Coś mu się stało mojemu koniu i mam teraz marną habetę.
Jak masz? O kurna, wdupcyłam se. Twoje koń to przecież był Marana Habeta.
Nie, ale...
Nie, Marta miała jakiegoś innego już.
Nie, no Brownie to było cały czas od początku, co go miała.
A, faktycznie.
No dobra, ale ten jest taki, że w ogóle mało co trzyma, energia mu.
O, on zajechany, kurwa, już.
Ten to już kurwa jest, nie. <laughs>
Daj temu, kurwa, żyć. Już temu koniu. Koniu.
I co, daleko to jest?
Koniu.
W końcu musimy tam dojechać?
No, daleko.
Jezu, wymyśliłyście sam. Może zrobimy ten list gończy, jak jest po
Natalia, poczekaj, ja tu
Co?
drodze.
A, kurwa, stop, nie jedź tu.
skoczę na ciebie. No co ty robisz?
Co wy robicie?
Jezus!
<laughs>
Padłam! Natalia!
A Marta umarła?
Ja wiedziałam, że Marta się tam spierdoli, wiedziałam to, nie?
Co wy...
Specjalnie na mnie pułapki zostały tutaj.
Nie, ja nie, gdzie mam iść?
Mord gracza dostałaś.
Nie!
No, tak.
Może zrobimy po prostu ten list gończy.
Nic ci nie zrobiłam.
Czy chcecie tam jechać tak daleko?
Nie wiem, ja myślę, że lepiej jest zrobić tego, może możemy tego bimbrownika. Urozmaićmy sobie trochę życie.
No dobra. Nie.
No ale to ktoś mnie tutaj, ja nie wiem, ja zostałam sama. Brownie, o, witaj Brownie.
<laughs> Mówiła, że nie ma kurwa tego konia.
No bo nie było, marna habetę, podstawili mi marną habetę.
A ty... <laughs> <chuckles> Tak samo jak nie było tego karabinu, czy tak to wygląda.
A wiecie co? Powiem tak, jak jechałam przez chwilę marną habetą, to sobie myślę, ja pierdolę, nie? Ja pierdolę.
To ja mam cały czas taką.
Bo tam on miał tylko... Ale nie.
To dopiero jest marna hebeta, nie?
Ale przepraszam, jak macie życie tego konia, w sensie tą wytrzymałość jego,
To co dają.
No bo go zajechałaś.
to gdzie ona się kończy? Za połową. Nie, za połową jest, nie?
No.
Ten pasek.
No.
No.
Macie tak prawie 3/4, można powiedzieć, nie?
No. No nie, ale no powiedzmy.
No. Coś takiego.
No coś takiego. Między 1/2 a 3/4, nie?
Nawet więcej.
Mhm.
No właśnie, ja też tak mam.
A Marta głowa jak śmieje się jak powalona.
<laughs> No.
<laughs> Ja też tak mam.
Jak psychopatka taka, nie?
<laughs>
Ej, też tak mam.
No.
A jak jechałam marną habetą, kurwa, on miał tylko 1/3.
No bo on już był wyjebany pewnie.
Nawet mniej. Nie, kurwa, nie o to mi chodzi. Słuchajcie, to zrozumiecie.
Zaraz cię kurwa zabije.
Jezus. Dobra.
Chodzi o to, że po prostu nie <laughs>
Dobra, rozumiemy.
Nie rozumiesz, kurwa, nie rozumiesz.
miał. On nie miał więcej. On nie miał więcej.
Dobrze.
Nie miał więcej, to już był maks jego tego poziomu. Nie można było więcej.
Dobrze, dobrze.
Może dali ci konia zastępczego, bo nie że twój. <laughs> Jak auto zastępcze.
Tak właśnie, no tak właśnie dali mi. To z ubezpieczenia pewnie wypłacili, wiecie?
Możliwe.
A, jakieś gówno, to jakie ty ubezpieczenie masz? A no właśnie, najtańsze.
Najtańsze. Jak w życiu.
O kurwa, pociąg.
Pociąg, pociąg. Ale wiecie co?
Pociąg do gwiazd.
Mi się... Pociąg do nieba.
Ty, ty, ty.
Ale wy szybko zapingalacie, powiem wam.
Bo widzisz?
No mój... O kurwa, mój koń skacze jak szalony.
O kurwa! Prawie zginęłam z moim koniem razem.
Ale piękny widoczek na góry. A co miałam, a co, coś chciałaś powiedzieć, Pepe?
Co miałam powiedzieć?
Nie wiem, coś zaczęłaś mówić.
A nie wiem, chuj wie, co ja tam chciałam powiedzieć. Nie pamiętam.
Co wy robicie tu?
O, Martyna, no Pepe się wywaliła.
No wpadłam do dziury.
Może na pociąg. Pociąg.
Tu, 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 ru, ru.
Jezu, gdzie ta Penelopa? A ona tam jedzie już. Uciekła mi, jebaniutka.
A, no i nie udało nam się tej poczty zabrać.
No niestety, no widzicie, takie życie, no.
Widzicie?
Co zrobisz? Nic nie zrobisz, laleczko piękna.
Takie życie nieudaczników jest po prostu.
Dobra, muszę odpocząć, bo moja koniunia się męczy.
Nie.
Nic dziwnego, jest taka malutka.
No, zobaczysz, kurwa, jakiego mam konia drugiego, tylko go ubezpieczę.
Ty tak gadasz o tym koniu, że ja myślę, że to jest jakiś kurwa złoty graal, co nie istnieje.
Ej, bo ja nie chcę.
<laughs> Kurwa, powiem tak, w tym odcinku jeszcze podjedziemy do stajni.
Ej, to mój koń.
Może jest jakaś po drodze, to pierdolne ubezpieczenie i się zesracie. Jest stajnia po drodze. Jedziemy najpierw do tej stajni.
Jezus.
Jezus, i po co gadałaś, Ania? Jeszcze będziemy po stajniach jeździć.
No, ty!
Ja powiedziałam, ty
Będziemy.
No ty powiedziałaś.
powiedziałaś. <laughs> To ty powiedziałeś. Ja tylko
Ty
To wszystko
mówiłam, że
powiedziałaś.
twoja wina!
to twoja wina.
O.
Ale wiecie co? Czasem na online są takie spadki klatek, na singlu tego jakby nie widać w ogóle, nie? A na online przez to jeszcze, że internet to taka trochę...
To wy macie tak słabo. Ja nie mam.
Sama jesteś kurwa słaba. Nie obrażaj nas.
Jak wy kurwa w mieście mieszkacie, ja na wsi mam kurwa, internet mi śmiga.
Internet.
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 No bo u ciebie jest internet, u nas jest internet.
U ciebie te internety działają, internety różne. Jezu, koniu, dasz radę.
O, jak w ogóle, moi drodzy, podoba wam się nowa seria dziewczyn The Last of... Znaczy no Marty, przepraszam, nie dziewczyn. The Last of Us. Bardzo fajna, bardzo fajna. Ja lubię
Ania oglądałaś?
Super jest.
chyba akurat.
Ania oglądałaś?
No oczywiście, nie inaczej.
O, nasza fanka pierwsza.
Marta miała za blisko mikrofon w pierwszym odcinku i jak nagrywała, to robiła tak.
Pierwsza. I pierwszym, i drugim, i trzecim od razu mówię.
Tak, bo nagrała to pod rząd, także no kurwa wybaczcie, ale tak to jest, jak baba nie sprawdza.
<laughs>
A później ojojku.
Przecież sprawdzałaś ze mną i powiedziałaś, super, super jest, super.
Dobrze jest, dobrze.
Wszystko jest w porządku.
Wiesz, ty taka jesteś.
Jaka?
A może kupię coś koniu mojemu. Chodź sobie wybierzesz, co tam chcesz. Chodź. A on pobiegł za mną.
Pojechał.
<laughs> Pobiegł za mną. <laughs> Ej, co ja se...
Co?
Ja mam 82D.
Co ja se mam kupić?
Jak to kurwa, jak ja nic nie wydawałam.
Jak kupiłaś kurwa karabin czterotaktowy?
No.
Ale kurwa, później dostałyśmy jakieś marne pieniądze i nie mam tych pieniędzy. O to chodzi.
O chłopy. Nie wiem, co ty tam kurwa może zabiłaś konia komuś.
Może.
Kilka razy. <laughs>
Tak?
No, znając ciebie, to...
No nie wiem, no ja na przykład mi poświęcili $5 za konia u czyjegoś.
A, wiecie co, ja się w ogóle po co zbieramy pieniądze, jak ja i tak nie mam pieniędzy nigdy.
Zawsze biedna.
No, co zrobisz?
Siupa.
I co? Wyjeżdżasz z tą habetą?
Wyjeżdżam, daj mi chwilę. Już wyjeżdżam.
Uuu, kurwa Marta jak skacze.
Ja nie wiem, jak ja mam go kurwa wybrać na mojego...
O Jezus!
Co ty kurwa zrobiłaś? <laughs> Czemu ty przeskoczyłaś kurwa mojego konia? <laughs> Jak ty to Co to było? Jak ty to zrobiłaś za triki?
Ja nie wiem, z kamienia skoczyłam.
Jezus, ale kurwa. Ja tak nie umiem. <laughs> Może ty jakoś się wybiłaś na tym kamieniu?
Powiem wam, kurwa, laleczki, tak. Zobaczcie, jak ja mam, kurwa, teraz konia ogromnego, największego, kurwa, na świecie.
Ania! <laughs> Co ty robisz?
No, pokażcie te swoje gówniane, kurwa, konie.
A gdzie ty jesteś niby?
Ja mam pięknego konia.
Taki duży ten koń, że nie widać go, tak?
Obok ciebie, kurwa, stoję.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie? Nie macie.
No jestem obok was, wy jesteście pojebane jakieś?
<laughs> Ja cię kurwa nie widzę, tutaj mi pokazuje, że
<laughs>
Ej, ja też cię nie...
jesteś gdzieś.
A ty teraz sobie jaja robisz nas?
Jezus.
Nie. Dobra, odjadę.
<laughs> No, no.
Może zobaczycie mnie.
Serio kurwa cię nie widać.
Ej, nie macie w ogóle. <laughs> Ty masz tak... Mówiłam, że to Ania...
Ej, już widzę, już widzę. Ale kurwa biały kuń.
Mówiłam, że to jakiś...
No i co ten...
Mówiłam, że to jakiś złoty gral.
Już jest, już ja ją widzę.
Ej, ja nie widzę cię dalej.
No bo ja już, kurwa, pojechałam.
Jak pojechałaś, jak tu masz niby znacznik jakiś, tak? Że stoisz tu.
Nie.
Nie, no jestem.
Jedź, gdzie ty kurwa Marta? <laughs> Marta też teraz widzi, nie wiadomo co.
Nie widzę, ja nie widzę.
Marta, jedź na znacznik oznaczony.
No, tą drogą niebieską jedź.
Ale pokazuje mi, że tam jesteś z tyłu, ty.
Jedź na znacznik.
Nie, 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 nie.
Nie.
Po prostu jedź.
Pokaż mi tego konia swojego.
No zobaczysz zaraz.
Jezus, ale bydle.
Patrz, zobacz, jaki bydlak.
Ja cię.
Kurwa, mogłabym...
I co? Będzie taki szybki?
Teraz jak się wpierdolę w was, to umrzecie od razu. Jedzie tak samo jak habeciarka moja.
<laughs> Wydaje się.
Tak samo jedzie.
No. Ale nikt mi nie będzie mówił, ale masz starego konia, co to za chujowizna.
Ale ogromny teraz ten koń.
No.
A bo jeszcze nie masz z nim więźni, może też dlatego, wiesz?
No nie mam, nie mam.
Jezus.
On wolniej jedzie niż chapeciarka nawet.
Nie.
No i co ty tu masz?
No i ja tu mam bimbrownictwo jakieś.
Ja tu nic nie mam.
Wchodzę.
O, weszłam sama.
Chodź. No jak zwykle <laughs> weszło.
<laughs> Nie możemy
Wejdę, wyjdę, kurwa.
Wyjdę, wyjdę.
You must be Cripps' friend.
Pokaż no tego konia tu.
Mówi, pewnie jesteś od Cripsa, ale nie będę pochopnie oceniać.
Można go zabić. Ale duży.
Ojej, pani nie ma oka jednego.
She's back. Jesus, what are you doing? It's me.
Natalia, on tak samo jeździ.
Nie.
What the hell?
I missed, didn't I? Don't come in like a bull through the fence next time, you old
No jeździ tak samo.
Kurwa, mój koń czy twój koń? Nie interesuj się, jak jeździ.
Ale w ogóle ogromny ten koń jest.
Lightning.
No, ona ledwo nogi tak, kurwa, szeroko rozkłada.
No. No.
<laughs>
Die.
Ja myślałam, że moje się nogi złamią.
Want my drink. And
Mistake of my life not marrying this woman when I had the chance.
No, proszę, tutaj mamy historyjkę Cripsa troszeczkę, że to jest taka dobra znajoma Cripsa.
yeah, you always did have a colorful memory of things. Now, as you can see, I have gone and hit my prime.
Natalia, mi się wydaje, że oni po prostu wzięli tego konia, odpięli go od wozu i ci dali.
Well, what happened with Hickson?
<laughs>
Oh.
Po prostu sprzedali, kurwa, za droższe.
Evil son of a bitch. Where you been all this time?
Wiesz?
Recovering.
Tak, jakiś kurwa bidok odpięty od wozu, to już wozu nie umiał ciągnąć.
Lying low. Couldn't barely get out of bed for 6 months.
Sama jesteś, kurwa, bidok od wozu.
Them, still in jail as far as I know.
Biduk.
You seen Danny Lee yet?
Nie, to co brownie.
Oh, yeah, I've seen him. Cooking for the Braithwaites now. Guess me and him were done.
Well, there's always Marcel. Heard he's not working for McClark anymore.
Okej, tutaj opowiadają o jakichś byłych znajomych lub teraźniejszych znajomych
Fella's a windbag, but he knows his way around the city.
Yeah, maybe.
Cripsa.
Feels like it'd be much easier for everyone if I just stayed calm.
Więc my tak trochę siedzimy, kurwa, jak nie wiem co. Nie wiem, po co my zostaliśmy zaproszeni, kurwa, na tą dyskusję, jak oni z nami nie rozmawiają, bo ta nasza się nie odzywa, tylko siedzi.
Life ain't about being easy and taking back what's mine. I need legs, though, and I need muscle.
You get that one, this one and more, I promise you.
Ale kto? My tam zostaw, kurwa, nie.
Two of us already got a nice
Ja się dziwię,
Tylko ja tam jestem.
little game going.
czemu nie można na przykład im z ogródka kradnąć zapasów?
As long as you know, it won't be pretty. I don't do pretty no more.
Kraść.
Nie.
So,
Nie, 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 nie.
First things first, I need a cookhouse.
O kurwa, mi się przypomniało. Pamiętasz, że miałam kiedyś rozkminę, jak byliśmy w Chińczyku?
what's wrong with this place? Been empty for a while now.
Że co?
Kradnąć, kraść.
Oh, I need a good basement. I reckon I could try and get one of my old spots back up and running.
Jak miałam rozkminę, jak byłyśmy w Chińczyku.
O.
Bastards seized them all after the raid. You buy me back one of those, I reckon you'll have a fair enough investment.
Wtedy z pewną osobą jeszcze na N.
Aha, no.
Teach you everything I know.
No i miałam tą rozkminę, nie kraść, nie kradnąć.
So what you say?
Że to tak dziwnie brzmi, nie kraść.
All right. Why don't I just leave that with you?
<laughs> Ja pierdolę, co ty gadasz w ogóle?
I need to move on this.
Dobra, Ania jest najebana, Ania musi wrócić
Nie.
Survived this fight.
do domu.
Suppose so.
Nie, Marta mnie znalazła.
Maybe we can stop for a drink.
A, pani ma fajne spodnie tutaj, zobaczcie na nagraniu, luksusowe.
A ty się ukrywałaś przede mną?
Now I want another one.
<laughs> No.
Some things don't change.
Tak?
Tak. <laughs> Co ty, kurwa, chcesz mnie złapać na tym dachu?
<laughs>
Dobra, ogólnie możemy wybrać lalki.
Czekaj, zaraz cię, kurwa, zepcham.
Mogę zrobić bimbrownię.
No.
Ułożenie bimbrowni, ale to za 20...
No to już możesz.
Nie, za 20 złota jest, więc musimy zebrać złota i wtedy możemy za 20 sztabek zrobić sobie bimbrownię. Ale to najlepiej będzie po prostu zarobić złoto na byciu Łowcą nagród, nie?
No, no, no.
Tak? Ja tam mało, mało co zarabiasz złota.
No, powoli do celu, laleczko. Dobrze, no co, na dzisiaj myślę, że możemy zakończyć. Trochę było opowieści, trochę było jeżdżenia.
A ja chciałam jeszcze o kuźwa.
Opowieści dziwnej treści.
Chciałam pokazać, gdzie jest Natalia. Widzicie tutaj, jaki piękny mamy ogródek na dachu?
Ogródek na dachu?
No tutaj.
O! To są, to tak jak te domki norwesko-islandzkie tam.
A ja chciałam porównać to do jednego z cudów świata, te wiszące ogrody Semiramidy. <laughs> To właśnie to.
Piękne, piękne. Marta na moim koniu siedzi. Piękny, prawda, koń?
Mhm.
No wiem. Dobrze, moje laleczki. Patrzcie, on jest mojej wysokości w ogóle. Ja pierdolę.
Nie wiem, jak to taka malutka byś tam wchodzić na tego konia.
Nawet kuła większy.
No, ledwo nogi rozkładam, żeby na niego wsiąść.
<laughs>
<laughs> Dobra, laleczki, kończymy. To co? Do zobaczenia w następnym odcinku i buziaczki, papa, zostawcie lajka.
Dzięki, buziaczki, pa!
Żegnajcie.
Pa!
Pa!
Pa.